The Black Angels!
Wybaczcie, że tak poprzednio urwałem materiał, ale naprawdę jeżeli odcinki trwają dłużej niż 25 minut, to później strasznie długo się uploadują i to kurczę, tak później wychodzi, że nie udostępniam tyle odcinków, ile bym chciał. No ale mam nadzieję, że dalszy ciąg tej misji zrekompensuje wam taki cliffhanger z poprzedniego odcinka. A z Trevorem się postaramy o odpowiednią dawkę adrenaliny w tym odcinku. Jeżeli mi się <laughs> uda dowieść ten kontener na miejsce, bo kurczę, no właśnie, tak ciężko się steruje. Dobra, odłączona. Teraz będzie troszeczkę łatwiej. Ej, no kurde, było napisane odłącz, czy podłącz. Sorry. No, jeżeli do tej pory szło mi dobrze i mogłem liczyć się z tym, że dostanę złoto. No teraz już najwyżej srebro, no kurde. <laughs> Piechol, naucz się czytać. Bez przesady, tak nie można lamić. No na szczęście. Nie muszę kontenerów przestawiać, no to by była zbyt brutalna kara. Aaron się nadal nie odezwał w sprawie tych zdjęć. No mam nadzieję, że tam kurczę towar jest warty zachodu.
It's over on the other dock.
Tak, tak, <laughs> wiem, ale z chęcią posłucham jeszcze raz, jak Trevor przemawia ci do rozsądku.
I've been guarding one of them dry docks. We can take a look, but no one's allowed round there.
Normal rules don't apply to us, Floyd. We're going in.
I don't know. The rules applied to me my whole life. I like rules.
And look at you. You're a failure.
No to pięknie! Ej, cicho, może zdążę. Przed pociągiem. Nie, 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 bo się przewróci.
What imagines the human soul to create something as majestic as an eye
Kurde, wyścig z czasem.
Way more than you, I'm sure.
No, ej. Fuksik. Ej, no bardzo bym ją chciał zaczepić, ale nie mogę pod nią podjechać. Ups. Ej, no nie tykajcie mojej przyczepki.
Tutaj co to jest? To widzicie? Tam takie czerwone... A nie, jakieś zawory tylko. Myślałem, że tam ktoś stoi przebrany w jakiś kostium i pali szluga. Ej, no kurwa! Już podłączałem. Ja. No nie porzuciłem go wcale przecież. A, no dobra. Brąz, powiadacie. No może tylko zaliczy się jedna wtopa, że po prostu nie jestem bezbłędny. A później już nieważne ile razy powtarzam. No, by tak było, by tak było. Dobra, postaram się nie zmoczyć teraz już w ani jednym momencie i zobaczymy. Bo jeżeli mam rację, to mimo wszystko powinno być jeszcze srebro.
It's on the other side of Port City. So they've been guarding one of them dry docks. We can take a look at it, but no
No kurde, no przecież, ej.
one's allowed round there.
Nie, dobra.
Normal rules don't apply to us, Floyd.
Teraz muszę tam dojechać, więc wybaczcie klakson.
We're going in.
I don't know. Rules apply to me my whole life.
Ale może to uświadomi im wszystkim
I like rules.
And look at you.
innym uczestnikom ruchu drogowego, że ten ładunek jest ważny.
Failure. You're in a loveless relationship.
What do you mean? Loveless? I love Deborah.
If she loved you, she'd be here, wouldn't she? But she's not.
You know I'm insecure.
You've got a dead-end job.
What? Dead end? No.
Floyd!
Ale faktycznie, Floyd, nie awansowałeś
Dead end.
Being a unionized longshoreman's one of the best paying jobs in the country.
chyba przez ostatnie 10 lat, nie? To troszeczkę taki dead end, nie?
You tell people around La Puerta that's what you do, they're liable to rob you.
Nie rozwijasz się.
They're so jealous.
No one's jealous of you, Floyd. They pity you. You're abused by that woman. You're abused by these slave drivers. I mean, I've never worked so hard in my life.
It ain't so bad. I've been doing this every day for 10 years, only usually with less of the criminality.
No spokojnie, teraz jeszcze troszeczkę kryminalności będziesz miał.
Hey, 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 hey! You can't come through here. It's restricted access.
No entiendo. No understando. Huh? Manifesto. Manifesto say deliver here.
Hey, stop! Where the fuck get back here?
O, tej. Coś ważnego, coś naprawdę ważnego.
Must have got confused. The guy don't speak English.
What did you say?
Must have misread the manifest.
Manifesto. He said go here.
It's all a misunderstanding.
He deliver here.
Oh!
Ej, no czemu go już tłuczecie? <laughs> Dobra, Trevor, korzystaj z okazji.
Sorry, you're gonna have to go it alone.
<laughs> No ej, no serio mu nie pomożesz. Ej, no dobra. Niczego więcej się nie mogłem <laughs> spodziewać po tobie. A co, kradniemy ciężarówkę?
No pewnie, że kradniemy. Mam nadzieję, że nie zgubił nesesera.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something. The ship, Merryweather.
Yeah, I know. Tell me about the ship. If we put a man with a gun on the bridge next to it and get a guy on board, I think we got a good chance of taking over.
O, mierzy wysoko.
The way it looks to me, there's a container below deck. They're guarding it for the government, keeping it off the books. Serious military technology, most like.
O kurde.
Yeah, of course. I just found a manifest.
Nie chcę, żeby Trevor wszedł w posiadanie tego czegoś.
Testing something out at sea, it's gotta be that. Now, back to work.
To się źle skończy dla całego społeczeństwa.
CPI conglomerate ain't thriving. There's only one man responsible.
Of course, yeah. But I'll start pulling all the intel I can get on Merryweather at the same time. I got a file here somewhere.
Ej, kurczę, ale Ron jest przydatny. Tak samo jak Lester dla Michaela. Szara eminencja, człowiek przygotowujący akcję. O kurde. Mało ryzyka, a pewnie dużo hajsu za taką robotę. Może w przypadku Rona to nie wiem. <laughs> Czy Trevor w ogóle mu płaci, czy po prostu groźba szybkiej śmierci jest wystarczająca, żeby on robił za darmo.
I just hope that broke your goddamn neck.
No bo jak sądzicie, co by zrobił Trevor, jakby nagle Ron powiedział, że nie chce już dla niego pracować? No kurde. Co by się stało? No na pewno wylądowałby w szpitalu. W ogóle skąd myślicie, że ma rozwalone kolano, biedny Ron?
6th of June in a Kenworth pulling logs.
Mówię, Trevor nie pohamował nerwów, no i widzicie, nie?
And a Jimmy hauling hogs.
Teraz pracuje Ron dla niego jak struchlony pies z podkulonym ogonem.
I says, Pigpen, this here.
Nikt mu się nie postawi. Dyktator jak nic. Silna osobowość po prostu. Nie, nie, tak się nie wbijemy, piechol, na autostradkę. Jadę, nie widzisz? Muperona! Nie. Uwaga. Bo ścinam zakręty. Nie, chyba to był Snoop. Właściwie, ej, właśnie. To jest Snoop Dogg czy Snoop Lion? O co tam chodzi? Ktoś wie? Ktoś się orientuje? Tam ksywkę zmieniał coś? No nie! Kurde, miałem górą jechać. No nie, może wyjadę. A! Sick driving skills. Nie, bo po prostu fuks.
Ej, no kurczę, już teraz nie jestem ograniczony do tej fury. Zmieniamy na coś szybszego. Co prawda mogę pozwolić sobie na taranowanie wszystkiego po drodze, ale... Ej, no nie, nie, zmiana, zmiana. Przejedźmy się czymś takim, bardziej stylowym. Ej, no chciałbym dorwać takie autko, położyć na nim swoje łapska. Więc naprawdę nie dziwię się, że ten koleś tak wyrwał za nami.
I gotta get my eyes checked.
No. On po prostu nie wiedział, kim jest Trevor. Widocznie plotki jeszcze nie doszły tutaj. Że pewien totalny psycholog rozkręca biznes w dużym mieście. Ej, to można nazwać muzyką? No dobra, jakiś rytm tam jest, ale nie, nie. Gdzie jest jakiś wokal? Jak na złość nie tutaj. No dobra. Są ludzkie głosy, zostawmy. Ej, pasuje! Pasowała ta muzyka. Do tego stroju i do tej twarzy. I przy okazji do auta oczywiście. Dobra, no kurde, jestem ciekaw, co jest w tym neseserze.
<laughs> What in the name of all things holy?
Co tu się...
I tried to stop it.
O kurwa!
Coming and coming.
Czy to są ekstrementy?
Oh, it's there, Wade. Look, you're just not cut out for honest work, all right?
Jeszcze dał się przytulić. <laughs> Widzisz ten ślad?
Did you get what you needed?
Yeah, more or less. Yeah, I just got to figure out a place to plan this now. All right, this'll do.
<laughs> O, ma w głębokim poważaniu cudzą własność.
Ain't no one understands why Floyd lets her use him so.
Oh, it's low self-esteem, Wade. We got to build him back up. Now.
No na pewno, jak ona zobaczy te ślady od gówna.
Perfect.
<laughs> Ej, no zajebisty jest ten plan. Tak prosty, a jednocześnie...
All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather security cocksnots are sitting on something real valuable.
A?
I think they got two of these things, but we only need one. First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice.
Mhm.
The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here.
Dobra.
Which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater. We need a guy to plant the bombs, a guy to look out for him with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is, underwater.
Co?
That means stealing us a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you?
Huh?
Co? A nie może po prostu po cichu wejść?
The other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin. We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. We go out there, look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is.
Here? To the condo?
No a gdzie indziej?
All right, so, what do you think? Container ship or whatever's offshore?
Huh. No kurde, nie wiem, ej. Rozejrzyjmy się. No tak, albo misja podwodna. Ale też zatopienie okrętu. Dobra. Raz, dwa, trzy, wypadasz właśnie, że ty. No i na morzu. Proste.
Offshore. Deep sea adventure. Gotta be.
Dobra, i teraz tak. Metoda już wybrana. Ja ją zatwierdzam, spoko.
You and Floyd can help. We'll get Michael involved and he can put us in touch with some local talent. Tell Floyd to find us a submarine and ask Ron where we can steal a heavy lift chopper. Okay, all right.
What is that smell?
Oh, we are going straight to the local union rep.
Ej, on żyje. <laughs> Spoko.
Wade here was injured in the performance of his duties. Human waste has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever going to smell normal again.
You can't go to the union.
You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man. Smell him.
No.
Smell him.
O nie.
Trevor, you're planning a robbery on my place of work.
Zżyga się?
You violated Mr. Raspberry Jam, and God alone knows what else. You damaged Deborah.
Nie no, tylko szybka się stłukła.
My lady and my union. That's all I got. So why don't we just let this all slide? Huh?
No teraz to już chyba trochę za późno, nie?
Comfortable with what's happened to your cousin? Then so be it, all right? But I would give him a bath and rinse him off.
No! No bag.
Jak to bez kąpieli? Chcesz być obsmarowany gównem do końca życia? Ja pierdzielę.
<laughs> O kurde. To już nigdy nie będzie ta sama kanapa. Nigdy. Ej, i widzicie jednak srebro, czyli miałem rację chyba, nie? Tylko czas misji mi nie wszedł. Tylko. Huh. Jak? <laughs> Debra is a bitch! No kurde. Jak Debra tutaj wróci, już widzę, co się będzie działo. No właśnie, Michael. Kroi się duża fucha.
Hey.
Mikey, hey, listen. Loving it here in LS. Really settling in. Getting my first enema tomorrow. <laughs> Anyway, I heard about some action.
Yeah, huh? Yeah, okay.
Yeah. Now, there's still some prep work and research to do, but it's looking exciting. I'll need you to bring along someone you can trust.
No to Franklin, nie?
All right, bro. I know someone. Hey, talk to Lester. He'll have a good angle on this.
Oh, yeah. Oh, and how's your flying? You might need to take a few classes at flight school.
Why would I need to do that?
Trust me, you'll regret it if you don't. Gonna be just like old times, pal.
No kurde.
Go right in there. Like right in.
Co? Kto to powiedział? I o co chodziło?
Ain't never gonna smell the same.
Aha, on nam się myje. Nie, i dobrze, kurde. Higiena to podstawa. Dobra, czyli co, zanim będę mógł dokonać skoku, to muszę Michaelem nauczyć się latać samolotami. Spoko. Albo helikopterami. Nieważne, ale ten... Co na to Franklin? W ogóle jak wygląda sytuacja, kto ile misji ma? Trevor zaledwie 3, Franklin 2. Dobra, Trevor, co tam jeszcze masz w zanadrzu? Okej, rzeź. Misja fabularna. No i Lester. No dobra, odwalimy jakąś rzeźnię przed skokiem. A potem zobaczymy, czy wybrałem dobrą metodę napadu. I tym razem już nie ma mowy o oszczędzaniu na ekipie, bo kurczę, znowu stracę znowu połowę łupu. Czy tam 1/3 jak poprzednio. I będę żałował. No kurde! Zajebiście, nie? Tak bardzo mi się spieszy. No. Wiecie. Świat pędzi do przodu, ale tak... Tak czuję coś, że stoję w miejscu. Kurwa, no nie. Ej, no Trevor, ale powiedz mi, co jest grane, straciłeś możliwość skoków?
No nie podoba mi się to. Nie no, piącha na miejscu. Dobra, skoki nagle się pojawiły. I bardzo dobrze, bo nie wiem, ja bym tutaj przeskoczył. Jak? Tylko Franklin co? Smoke on to... <laughs> Dobra. Pytanie za ile? Nie, ale dobra, okej. Waypoint jest w tamtą stronę, a tutaj nie znajdę raczej żadnego środka lokomocji. Chyba że jakiś nędzny rower albo coś, ale... Jak tam dobiegnę, to już jesteśmy w domu. W sensie, że będziemy mieli czym się poruszać oczywiście. No chyba że jak na złość właśnie ktoś odjedzie. Nie, na szczęście nie. Świetnie wygląda ta fura, chyba najładniejsza ze wszystkich. Dobra, co tam Radio Los Santos?
Ultimate predator. Tiger shark is for the flamboyant spender. The bull shark for the violent, aggressive predator who hunts in all kinds of
Don't be a dick, bro. I'm trying to look out for you. Just give me the keys.
Whatever, Dad.
environments. There's the
Totally fine. Got a couple of beers.
Czyli bliźniacza sytuacja mieliśmy wcześniej z Michaelem i Franklinem.
Had like 6 shots each.
for the apex predator.
Look at you.
Will you two just make out already?
Dobra. Podwiozę was.
Hey, can you give me a ride just so Boy Scout there can get his Buzzkill badge?
Ale potrzebuję dwóch miejsc, nie?
My car.
Która? A ta. Dobra, no to pojedziemy twoją furą.
Is it 'cause my windows tinted, car cost 300,000 and I blow endo in it?
Ups, wybacz.
Your daughter fuck with me on.
Ja po prostu chciałem sprawdzić, czy wytrzymujesz dobrze uderzenia samochodem i czy trzymasz równowagę przy okazji.
I'm on Alta Place. Off,
Pff, wybacz!
Howick Ave.
Ale jest tak pijany, że w ogóle się nie przejmuje.
Not far. Oh, I don't feel so good.
O!
I just got a mouthful of... What are you doing?
I just hope that broke your goddamn neck.
Look out! Oh, I don't feel so good.
Nie no, kurde.
Just got a mouthful of something.
Przez to, że się z czymś zderzyłem, musiałem to słyszeć drugi raz.
I take it slow. Hey, thanks for this, man. No! You make me hurl!
Ej, i to sobie wezmę teraz za cel. Żygaj.
I'm gonna...
Żygaj! Aaaa, wle.
Sing me a rainbow.
<laughs> O nie.
<laughs> Dude, sorry about that. Most of it went out the window.
Borutę.
I'll throw some cash your way.
Now, try that again without slurring.
<laughs>
Yeah, I feel much better. That tactical vomit really sorted me out. Starving now.
<laughs> Jeszcze powiedz, że mamy gdzieś wpaść na żarcie.
I still got some Cluckin' Bell at home from last night. I am all over that!
Ej, Cluckin' Bell? Pamiętam.
The planets are aligned, bro.
Tą budę z żarciem.
Karma is sucking my boy right now.
Your buddy's a fool, ditching a charming raconteur like you.
Dobra. Jeszcze kogoś rozpoznaje okolice. No, przynajmniej auto w jednym kawałku dowiozłem. Delikatnie zarysowane. No, będę się później zastanawiał pewnie, jak wytrzeźwieje. Co tak właściwie się stało. I skąd ta rysa na tylnym zderzaku.
Thanks for the ride, man. Sorry for blowing chunks. Take this toward the cleaning. I'll see you around.
Try not to pass out and sick.
Ale to jest kurwa twój samochód! A, no dobra, zostawmy mu już to padło zażygane. Ej, gdzie są twoje okulary? Nie pamiętam, żebym kazał ci je ściągnąć. Ej, dobra. Wiesz co, jednak ten waypoint. <laughs> To będzie nasz następny cel podróży jednak. Teraz skończymy. Tylko jeszcze odczytamy, co tam Wade napisał. Trevor, widziałem podwodniaka w dokach na łajbie Daisy Lee. Może dasz radę jakoś przeciąć liny albo znaleźć jakiś magiczny przycisk, który go zwoduje. Wade. <laughs> I dobrze znany znaczek. Dobra. Ale to następnym razem. Trzymajcie się. Na razie, pozdro. Cześć, hej.